W Dobrej działa punkt obsługi osób niepełnosprawnych. W placówce oferowana jest bezpłatna pomoc m.in. w załatwianiu spraw urzędowych, organizowaniu darmowej rehabilitacji, wypożyczaniu sprzętu do rehabilitacji oraz opieki.
Punkt obsługi osób niepełnosprawnych w Dobrej został otwarty w związku z prowadzoną działalnością spółdzielni socjalnej Tacy Sami w Łobzie. Z uwagi na odległość pomiędzy gminą Dobra a Łobez postanowiliśmy otworzyć tam punkt, tak aby mieszkańcy gminy Dobra nie musieli dojeżdżać do Łobza. Punkt obsługi osób niepełnosprawnych w Dobrej ma na celu pomoc osobom niepełnosprawnym starszym w uzyskaniu informacji dotyczących praw osób starszych niepełnosprawnych. Pomagamy wypełniać wnioski w zakresie pozyskania renty zarówno ZUS-owskiej, jak i KRUS-owskiej. Pomagamy złożyć wniosek do Wydziału Rzecznictwa Lekarskiego do Stargardu o ustalenie stopnia niepełnosprawności.
Punkt powstał dzięki zaangażowaniu członków spółdzielni Tacy Sami, Stowarzyszenia Małe Dobra oraz władz Dobrej.
Zachęcam do korzystania z bezpłatnego punktu obsługi osób niepełnosprawnych. Pracownicy są dostępni dla Państwa od godziny 8 do godziny 16, od poniedziałku do piątku.